Mam sobie trzymać mikrofonik?
Nie, ja będę trzymał.
Dobra.
Ewentualnie mogę przypiąć gdzieś tutaj koło c***ka. Co my tutaj dzisiaj robimy?
No my dzisiaj tutaj będziemy się głównie bawić, bo cały Barcin, cała gmina Barcin świętuje Dzień Miodu. Festyn miodowy już wyruszył. Cały nasz plac jest zwarty i gotowy na niezwykłe muzyczne, miodowe doznania. Nasza scena o godzinie 15 zabrzmi pierwszymi muzycznymi dźwiękami. Rozpocznie się konkurs kulinarny kół gospodyń wiejskich, więc będzie niezła wyżerka. Można śmiało do nas tutaj wpadać, popróbować fantastycznych, tradycyjnych, regionalnych i wyśmienitych potraw przygotowanych przez koła gospodyń wiejskich. No i oczywiście nie brakuje wystawców. Są stoiska miodowe, stoiska z rękodziełem, ale także stoiska handlowe, usługowe. Znajdzie się coś dla najmłodszych i dla tych starszych, więc myślę, że wszyscy będą się znakomicie dzisiaj bawić.
Super, dziękuję bardzo. Piąteczka! Jaka wielka pszczółka przyleciała. Widzą panie tą pszczółkę?
Dzień dobry Państwu. Witam się z Wami zespół Alldęte. Proszę mi wierzyć, że temperatura na scenie jest istnie piekielna, ale wierzę, że napełnieni pysznym jedzeniem przybędziecie tutaj pod scenę, abyśmy wspólnie razem mogli rozpocząć ten wspaniały festyn, tą wspaniałą imprezę. Alldęte!
A co my tutaj mamy?
Co mamy? Ekogadżet, czyli namawiamy do ekologii, do segregacji, do używania jak najmniejszej ilości opakowań z tworzyw sztucznych. Stawiamy na ekologię, na wielokrotnego użytku materiały, torby.
I jak przyniosę, tak?
Przynosząc baterie od 15 zapraszamy, tak, baterie,
Jakiś sprzęt, drukarki, radia stare.
tak. Makulatura, ale nie kartony, czyli czasopisma, książki.
Cicho, przepraszam, przepraszam, ja tutaj muszę... Jak panie tutaj te bioderka kroją. O, pa.
O panie.
Ktoś musi kawkę pić. <laughs> Bzy, bzy, bzy. Przyszedł bączek. Nagrać wam ręce, jak pracują, ale nie pracują teraz. Gdzie pracują?
Właśnie, zrobimy sobie przerwę na jagodziankę.
Już wszystko uszykowane? Aha, to teraz
Jagodzianki, jagodowe i kawka.
A teraz chociaż mamy fartuszki.
Mamy jeszcze 8 minut, mamy mięcho pokrojone, o 14 pełne było przygotowanie. Zeszło nam to około 50.
Cicho, tak, jeszcze raz.
I co? O godzinie 14 miałyśmy być w pełnej gotowości. I co? Przez prawie 50 minut zdążyłyśmy pokroić mięso. Chcecie zobaczyć, jak to wygląda? Jaka będzie uczta? To w górę serca! Spójrzcie na nasz miodowy raj mięsny. Kochani, 20 kilo mięsa. To wszystko do wydania. Widzimy się o 17. Zapraszamy, jedno wam powiemy. Będzie słodziutko, będzie milutko, ale tam jeszcze jest dla was specjalna niespodzianka. Ale póki co, bądźcie z nami. KGW Piechcinie pozdrawia, hej!
Wow, super! Chyba mnie ktoś wygryzie z roboty teraz. Smakuje pani?
Bardzo.
No, ale pychotka, mniami. Pokażę pani to. Jest moja czarninka, leje się. Proszę państwa, cóż za piękna konsystencja, jaki kolor, jaki...
Jak nie wygramy żadnej nagrody.
O, wygraliście czy nie wygraliście?
Już wygrali, jak pan nagrywa.
Zapraszamy bardzo serdecznie po odbiór Barci burmistrza Barcina.
I co, udało się?
Własnego piękna
Udało się!
Super! Piona!
Dziękujemy!
Piona!
Dobrze, że pana wysłałam. Pan szczęście.
<laughs> No.
Bo się pan kręcił już od samego rana.
Tylko najcięższe struny naszej
Mistrzowie, platynowi mistrzowie.
Ja wiem, ja już tu rano im wywróżyłem to.
wrażliwości, ale ruchu, do czego Państwa namawiam i zachęcam.
Nazywanych czasem tańcach.
Brzmią one, ta impreza
Super jedzenie.
No, jedzenie najlepsze.
wciąż trwa i nie kończy jej.
Jedzenie jest najlepsze.
Czarnina była petarda.
Państwu dzisiaj
No, nie wiem, czy pan jadł.
Jadłem czarninę.
No to pan potwierdza, także myślę, że pierwsze miejsce zasłużone, także bardzo fajnie.
Tak. Tak jest. Super, piona.
Piona.
Miłej zabawy.
Dziękujemy. Hej.
Dzień dobry, telewizja Barcin TV. Jak się Państwo bawią?
Fajnie, bardzo dobrze.
Tak? Będą tańce przed sceną?
A oczywiście, że będą.
Będą tańce, będą. Będziemy tańczyć.
Do zobaczenia pod sceną.
Do zobaczenia.
Czekacie na koncert?
Czekamy.
Będziecie tańczyć?
Będziemy.
To ja będę z wami tańczył chyba.
Super.
Fajne, super. Super. Czekacie na ten koncert, tak? Będziemy tańczyć?
Dobrze.
Bardzo dobrze.
Tak, podobało się?
Podobało się.
Przyjdziecie jeszcze później na koncert?
Przyjdziemy, tak, przyjdziemy.
Czekacie na tańce? Na koncerty?
Dzień dobry, mamy lody Minelce. Witam, witam.
Ło, zajrzymy do tej lodówki.
Proszę bardzo.
Wow, na ochłodę, na tą dzisiejszą pogodę super.
Pan leci na żywo, czy
No, która wygra? Blondynka czy brunetka? No i mamy wygraną, zwyciężczynia, piąteczka. Dobra, nagroda pocieszenia też piąteczka. Jak się Państwo bawią?
Wyśmienicie.
Pasiekę prowadzimy już od ponad 60 lat. Ja zajmuję się tym od 15 lat. Staramy się mieć jak najlepsze te miody. Pracy jest dużo od rana do wieczora. No i efekty tego są przez 3 razy z rzędu Barcie za najlepsze produkty w regionie, tutaj na Dniach Miodu w Barcinie.
Gdzie można Państwa znaleźć?
Nasza siedziba jest w Żninie, na ulicy Podgórnej 2.
Super, dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Łyżka miodu i do przodu.
Prosimy na miod i na degustację.
Jak się bawisz? Podoba Ci się muzyka? Super, piąteczka! Co za pszczółki tutaj idą? Co macie dobrego? Wszystko zjedliście?
Rozpuszczone, zjedzone niestety.
Nie, ale fajne stroje macie chociaż.
Bardzo dziękujemy.
Jak się panie bawią? Tak? Tańce będą? Czekamy jeszcze, aż słońce zajdzie trochę, tak? A kuku?
Moja gwiazda, Viki Gabor, jeszcze tutaj wcześniej fajnie goście Alldęte, później Colors, my jesteśmy też wcześniej, dlatego pojedziemy dalej, ale mamy nadzieję, że się pobawimy. Kiedyś nagrałem taki numer, który jest pełnoletnim utworem i tam przyśpiewka była bardzo prosta, nie wiem, czy znacie, uwaga.
Dzień dobry. Ratownicy byli już jakieś incydenty?
Nie, na razie spokojnie.
Spokojnie.
Chcecie jeszcze? Na pewno? Jak bardzo chcecie? Aż tak bardzo? A zatem wywołajcie razem ze mną Wiki! Jeszcze trochę?
Dzień dobry, telewizja Barcin TV.
Podczas tegorocznej edycji Dni Miodu wystąpiła dla Was specjalnie Viki Gabor. Podobało się? Dziękujemy Wam bardzo, bardzo serdecznie za to, że byliście razem z nami przez cały dzisiejszy dzień.